Hej, mam na imię Karolina i w tym materiale opowiem Wam o tym, jak się wyznacza największą i najmniejszą wartość funkcji kwadratowej, ale w podanym przedziale. Oczywiście pamiętamy o tym, że funkcja kwadratowa, którą mogę narysować na dwa sposoby, tutaj akurat w szukaniu największej i najmniejszej wartości, interesuje nas tylko to, czy ramiona są do góry, czy do dołu. Więc jeżeli ramiona są do góry, to wtedy mamy wartość minimalną, czyli najmniejszą, bo wartość największa ciągnie się do plus nieskończoności, a plus nieskończoność nie jest konkretną liczbą. A jeżeli ramiona są do dołu, to mamy wartość maksymalną, ale znowu ramiona ciągną się do minus nieskończoności, czyli też nie mamy konkretnej liczby. No dobrze, ale co jeżeli my mamy podany konkretny przedział? Albo może jeszcze zatrzymajmy się na chwilę tutaj przy tych dwóch rysunkach. Tutaj wartość minimalną znajdujemy w punkcie P, czyli w wierzchołku, a ta wartość jest równa wartości Q, czyli tej wartości wierzchołkowej. Tutaj oczywiście tak samo, to nasz wierzchołek i te wartości wierzchołkowe zawsze są i zawsze są wartościami albo maksymalnymi, albo minimalnymi. I to czy maksymalnymi, czy minimalnymi, mówi nam tylko to, czy funkcja ma ramiona skierowane do góry, czy skierowane do dołu. No dobrze, ale jak to jest w podanych przedziałach? To ja teraz zaznaczę na tych wykresach, jakie możemy rozpatrywać przedziały. Możemy rozpatrywać przedział taki, w którym bierzemy pod uwagę taki fragment funkcji. No i widać, o, wartość najmniejsza, wartość największa. Świetnie. Tutaj tak samo. Taki przedział, wartość najmniejsza, wartość największa. No i wszystko jest ok. Czyli wystarczy, że policzymy wartość funkcji w jednym końcu przedziału, wartość funkcji w drugim końcu przedziału, no i mamy to, co chcieliśmy. No ale co jeżeli przypadek, który będziemy rozpatrywali, będzie taki, że będziemy rozpatrywali funkcję odtąd dotąd, czyli takie coś. No to powiemy, aha, tutaj jest najwyżej, to tu jest wartość największa. No tu jest drugi kraniec przedziału i to jest wartość najmniejsza? Nie, wartość najmniejsza jest teraz w naszym wierzchołku. Czyli najważniejsza rzecz, którą robimy w zadaniach typu wyznaczyć największą i najmniejszą wartość funkcji kwadratowej w podanym przedziale, to jest sprawdzenie, czy P należy do przedziału. Ja ten przedział teraz napisałam jako iloczyn skalarny, może tak. Czy P należy do przedziału AB? Jeżeli należy, to wtedy musimy sprawdzić, jaka jest wartość w punkcie P i wiemy, że to będzie albo najmniejsza, albo największa wartość, a wartość w drugim krańcu przedziału, inaczej, a wartość druga ekstremalna będzie w jakimś krańcu przedziału i możemy to zrobić w ten sposób, że policzymy wartość w jednym krańcu przedziału i w drugim krańcu przedziału i stwierdzimy, która jest większa, która mniejsza. Albo po prostu znajdziemy takiego x, czyli po prostu spojrzymy na nasz przedział i zobaczymy, który kraniec jest dalej od P. No i wtedy tam będzie druga wartość ekstremalna. No ale możemy robić to po prostu tym najłatwiejszym sposobem, żeby zobaczyć wszystko rachunkowo, więc będziemy szukali wartości zarówno w P, jak i w dwóch krańcach przedziału, pod warunkiem, że P będzie należało do tego przedziału. Zajmujemy się pierwszym przykładem, już przechodzimy do zadań i sprawdźmy, jak to wszystko działa w praktyce, bo tutaj o teorii już powiedzieliśmy sobie wystarczająco dużo. Pierwsza funkcja kwadratowa minus x kwadrat plus 3x plus 4 i rozpatrujemy ją w przedziale od minus 1 do 3. Czyli tak jak mówiliśmy przed chwilą, sprawdzamy, ile wynosi liczba p, czyli gdzie jest nasz wierzchołek funkcji. To było minus b, czyli minus 3, przez 2a, czyli przez 2 razy minus 1, minus 3 przez minus 2 to 3 drugie. Na 3 drugie to jest mniej więcej 1,5. Na 1,5 na pewno należy do naszego przedziału, czyli p należy do minus 1, 3. Jeżeli p należy do tego przedziału, to musimy policzyć wszystkie trzy wartości. Czyli liczymy f od p, czyli od 3 drugich. To jest minus 3 drugie do kwadratu plus 3 razy 3 drugie i plus 4. W sumie mamy minus przed wszystkim 3 drugie do kwadratu to 9 czwartych, czyli minus 9 czwartych plus 9 drugich i plus 4. Sprowadźmy do wspólnego mianownika. Minus 9 czwartych plus 18 czwartych. Pomnożyliśmy przez 2 licznik i mianownik i plus 16 czwartych. No i w sumie otrzymujemy minus 9 czwartych plus 18 czwartych to jest 9 czwartych i plus 16 czwartych to jest 25 czwartych. Czyli mniej więcej to jest jakieś 6 i 1 czwarta.
Dalej. Wartość funkcji w pierwszym krańcu przedziału, czyli w minus jedynce. Liczymy. Tu już będzie prościej. Minus 1, minus 3 plus 4 równa się 0. No i wartość w drugim krańcu przedziału, czyli w trójce to jest minus 9 plus 9 i plus 4 równa się 4. No i znajdujemy największą i najmniejszą wartość funkcji kwadratowej w tym przedziale. No największa to oczywiście jest wartość w punkcie P. No i to by się zgadzało, bo zobaczmy. Nasza funkcja kwadratowa ma a ujemne, czyli jest to funkcja taka smutna, z ramionami skierowanymi do dołu, czyli to jest ten przypadek. Czyli w P zawsze jest wartość maksymalna. Jeżeli P należy do naszego przedziału, to wiadomo, że w P będzie wartość maksymalna. Więc możemy napisać, że F max równa się 25 przez 4. No a F min, czyli wartość minimalna, to u nas 0 czy 4? No wiadomo, 0. 0 jest mniejsze od 4, więc wszystko znaleźliśmy, czyli policzyliśmy wartość w jednym krańcu, w drugim krańcu i w P, bo P należało do naszego przedziału. Przechodzimy do kolejnego przykładu. I też oczywiście musimy sprawdzić, czy liczba P, czyli nasz wierzchołek, czy on należy do przedziału, w którym rozpatrujemy nasze równanie i w którym szukamy wartości największej i najmniejszej. P, czyli minus b, czyli minus 2, przez 2a, czyli przez 2 razy 1, czyli przez 2, równa się minus 1. Minus 1 do przedziału minus 3, 8 oczywiście należy, czyli P należy do minus 3, 8. No skoro należy, to też musimy liczyć wartość w P. No ale może zróbmy teraz sprytniej, nie liczmy wszystkich wartości, a policzmy tylko te wartości, które mogą nam dać coś konkretnego. Czyli zobaczmy sobie szybciutko na wykresie, jak to może wyglądać, oczywiście w przybliżeniu. Wierzchołek mamy w minus jedynce, ramiona są skierowane do góry. Nie obchodzi nas, czy ta wartość w minus jedynce jest dodatnia czy ujemna, my robimy tylko rysunek pomocniczy. Gdzieś w minus jedynce jest ta wartość, załóżmy, że tu. Ramiona skierowane do góry, no okej, załóżmy, że tak. No i co teraz? Rozpatrujemy przedział jaki? Od minus 3, czyli minus 3 do 8, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Czyli odtąd Gdzieś tam wysoko dotąd. Czyli widać już tutaj z rysunku, że w takim przypadku nie musimy liczyć wartości w minus trójce. Możemy policzyć tylko wartość w minus jedynce, bo tu będzie na pewno wartość minimalna, i wartość w ósemce, bo tam będzie wartość maksymalna w tym naszym podanym przedziale. No więc liczymy wartość w P. F od minus jedynki. No to mamy minus 1 do kwadratu to 1, plus 2 razy minus 1, czyli minus 2 i minus 1 otrzymujemy minus 2. No i wartość w tym krańcu przedziału, w którym wiemy, zauważmy tak, stwierdziliśmy, że weźmiemy ten przedział, przepraszam, ten kraniec przedziału, dlatego, bo ten jest odległy od naszego wierzchołka o 2, a ten drugi, który bierzemy pod uwagę, jest odległy o 8, 9 aż jednostek, czyli jest o wiele dalej. Skoro jest o wiele dalej od wierzchołka, to wartości tam bardzo poleciały do góry, więc na pewno są o wiele większe niż to, co jest bliżej naszej funkcji kwadratowej, a wiadomo, że funkcja kwadratowa jest symetryczna w wierzchołku funkcji, w x równy... Oś symetrii funkcji kwadratowej to x równe p, czyli przechodzi przez nasz wierzchołek funkcji. No dobrze, znaleźliśmy to w wierzchołku i szukamy teraz wartość w ósemce, czyli f od 8. I mamy teraz tak, x kwadrat, czyli 8 do kwadratu to jest 64, dodać 2 razy 8 minus 1 równa się 64 plus 16 minus 1 równa się 64 plus 16 to jest 80 minus 1, 79. No i zapisujemy. Znaleźliśmy wartość maksymalną 79, wartość minimalną minus 2. Jeżeli nie do końca jesteśmy pewni, co jest bardziej oddalone od naszego wierzchołka, oczywiście tak jak w pierwszym przykładzie, liczymy wartości w dwóch krańcach przedziału i w P, o ile P należy do naszego przedziału, który rozpatrujemy. No i wybieramy spośród tych trzech wartości wartość największą i wartość najmniejszą i wartość największą. A jeżeli jesteśmy pewni, to oczywiście tylko w dwóch punktach. I jeszcze, jeżeli ktoś nie jest pewien, że ja tutaj dobrze zauważyłam, że ta ósemka jednak jest bardziej oddalona od minus 1 niż minus trójka, to warto, żeby te osoby policzyły sobie jeszcze wartość w minus trójce i zobaczyły, że ta wartość nie jest żadną z tych wartości ekstremalnych, że to będzie wartość pomiędzy minus 2 a 79, czyli nie będzie ani większa od naszej wartości maksymalnej, ani mniejsza od naszej znalezionej wartości minimalnej. No i ostatni przykład.
Również mamy funkcję, która ma ramiona do góry. Również mamy podany przedział. No i również, tak jak wcześniej, musimy sprawdzić, czy wierzchołek należy do tego przedziału, czyli czy będziemy mieli sytuację taką, że w wierzchołku jest jakiś ekstremum, czyli albo minimum, albo maksimum funkcji, albo czy może mamy taką sytuację, gdzie rozpatrujemy po prostu przedział bez tego wierzchołka, czyli po prostu wartości ekstremalne są na krańcach przedziału. No więc sprawdzamy, ile wygląda to P. P równa się minus B, czyli minus minus 4, czyli 4, przez 2a, czyli przez 2 razy 2, czyli przez 4, równa się 1. Przedział jest od dwójki do piątki, czyli nie obejmuje jedynki, czyli nasze P nie należy do, o przepraszam, do 2, 5. Czyli to jest inny przypadek niż te dwa poprzednie. Wierzchołek nie należy do naszego przedziału, więc wierzchołek nas nie obchodzi. Nie liczymy wartości w wierzchołku. Oczywiście, jeżeli policzymy wartość w wierzchołku, to ona wyjdzie tam jako jedna z tych ekstremalnych wartości, ale zadanie wtedy będzie rozwiązane źle, ponieważ ta liczba nie należy tutaj, więc nie może być rozwiązaniem zadania. Przechodzimy do znalezienia wartości funkcji w jednym z krańców przedziału, czyli w dwójce. Mamy 2 razy 4, bo 2 do kwadratu to 4, minus 4 razy 2 i minus 3 równa się 2 razy 4 i 4 razy 2 to jest 8 minus 8 to jest 0, czyli zostaje nam minus 3. No i jeszcze jeden kraniec przedziału, kolejna wartość w tym krańcu. Teraz to jest piątka, czyli mamy 2 razy 5 do kwadratu, czyli 25, minus 4 razy 5 i minus 3 równa się 2 razy 25 to po prostu 50, minus 4 razy 5 to 20 i minus 3. 50 minus 20 daje nam 30, minus 3 27. Więc mamy wartość maksymalną i wartość minimalną i możemy sobie dopisać też f max 27, f min minus 3. Czyli zapamiętujemy, że musimy sprawdzić, czy wierzchołek funkcji należy do przedziału, w którym rozpatrujemy nasze zadanie, naszą funkcję. Jeżeli należy, bierzemy go pod uwagę, bo zawsze jest punktem ekstremalnym. Jeżeli nie należy, nie liczymy w ogóle wartości w tym punkcie. Dziękuję bardzo za uwagę.